I'm gonna make you mine. I'm gonna take my time. If I don't, I'ma lose my mind. So I'm gonna make you mine. I'm gonna make you mine. Oh, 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 oh.
Pokazujemy najnowszą kolekcję wiosna-lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Pandemia i różne kryzysowe sytuacje nas nie biorą, przynajmniej się nie poddajemy nim, tylko walczymy. Dlatego pokazujemy kolekcję, która jest bliska naturze, w kolorach stonowanych i to właśnie dzisiaj się dzieje.
Mhm. No właśnie, ale powiedzmy więcej o tej kolekcji, bo to jest bardzo ważne. E, Jakie to będą materiały, jakie fasony, na co stawiacie w tym sezonie?
A tu bym powiedziała, ja zawsze byłam klasyczna, ale teraz już myślę, że przeszłam tą granicę tak maksymalnie.
Mhm.
Pokazujemy taką szafę, bym trochę ją nazwała kapsułową, trochę już takie często używane, nadużywane może stwierdzenie, ale tak jest, takie podstawowe, bazowe stylizacje, marynarka, spodnie, klasyczna koszula, sukienka, czyli to, na co każda, myślę, że z pań mogłaby sobie pozwolić, a przede wszystkim funkcjonalność tych ubrań, czyli żeby wykorzystywać kilkukrotnie, bawić się tymi ubraniami, łączyć i na to, na to chciałam pokazać jakby w tej najnowszej kolekcji.
Mhm. Mhm. Mhm.
W tych trudniejszych, powiedzmy, czasach, gdzie możemy...
No właśnie, czy pandemia miała wpływ e, na to, jak wygląda ta kolekcja, te trendy, które się zmieniły i to właśnie, że chcemy mieć taką klasykę w szafie, no bo nie da się ukryć, że chyba wszyscy wyrzucili jakieś fikuśne rzeczy, nie ma gdzie ich po prostu zakładać.
Dokładnie, dokładnie. No czas, myślę, że y, przebywania w domu to był idealny czas na porządki w szafie i sama stwierdziłam y, dość tego.
Mhm.
Ta podstawa jest potrzebna, czyli to, na bazie czego jesteśmy w stanie zorganizować sobie szybko, przyjemnie wyjść do pracy, ubrać się w domu i nie ma znaczenia, czy to jest home office, czy to jest wyjście tradycyjne gdzieś do biura, czy do jakiejkolwiek innej pracy. Po prostu powinniśmy o siebie zadbać.
Mhm.
I myślę, że jakość stała się tym takim słowem kluczowym i na to zwracamy uwagę, stąd jakby no klasyczne, proste modele, ale wysokogatunkowe z pięknym szyciem.
Mhm. Mhm. Postawiłaś oprócz em, modelek takich prawdziwych, zawodowych, na modelki, e, aktorki, gwiazdy. Dlaczego takie posunięcie?
O, różne charaktery, różne kobiety, tak jak my jesteśmy różne. I chciałam pokazać też, że każda kobieta tak naprawdę jest inna i każdą możemy ubrać.
Mhm.
Nie ma znaczenia wiek, nie ma znaczenia wykonywana praca, nie ma znaczenia rozmiar. Po prostu to ubranie ma się do nas dostosować, a nie my do ubrania.
Bardzo się cieszę z tego przedsięwzięcia. Atmosfera jest fantastyczna, są super kreatywni ludzie. No Marta Banaszek, projektantka mody, to jest po prostu serce na talerzu. Ja ją mogłabym jeść garściami, jej ubrania również są piękne i z klasą, także czuję się zaszczycona, że tu jestem.
No właśnie, jak ty się czujesz w takim, wiesz, bardzo klasycznym wydaniu?
Ja się czuję bardzo dobrze. Im mniej, im bardziej minimalistycznie, tym lepiej. Nie, nie przepadam za biżuterią, więc taki klasyczny, jednolite kolory są czymś, co bardzo lubię.
Ola, nie wiem, czy minął miesiąc, a my się widzimy już na drugiej sesji zdjęciowej i to brzmi trochę jak zmiana profesji.
<laughs> Trochę tak. Przyjemnie jest być modelką, cóż, skoro dostaję takie cudowne zaproszenia, mam na sobie ekstra nową kolekcję Marty, no to cała przyjemność po mojej stronie. Przyleciałam.
<laughs> No właśnie, jak ty się czujesz w takim, wiesz, bardzo eleganckim, ale też klasycznym wydaniu?
Cudownie. Czuję się dobrze w różnych wydaniach pod warunkiem, że mi leżą, powiem kolokwialnie. Czyli rzeczywiście pasują i czuję się w tym swobodnie. Uwielbiam takie zmiany, kiedy mogę poczuć się inaczej. Też o tym ostatnio rozmawiałyśmy, zdaje się, że to jest rodzaj wyzwania takiego kobiecego.